Pewnego razu był sobie las, w którym ptaki śpiewały w dzień, a w nocy było słychać głosy owadów. Drzewa bujnie się rozrastały, kwiaty kwitły i wszystkie stworzenia spacerowały sobie na wolności. I wszyscy, którzy wchodzili w ten las, byli prowadzeni do samotności, do tego domu Boga, który znajduje się w ciszy natury i w niej jest pięknie. Ale nadszedł wtedy wiek świadomości, gdy w końcu ludzie nauczyli się wznosić budynki wysokie na tysiąc stóp, niszczyć rzeki, lasy i góry w ciągu miesiąca. Tak więc zbudowano świątynię z drzewa, z lasu i z kamienia, z ziemi, na której rósł las. Wieżyczki, wieże kościołów wznosiły się wysoko w niebo. Powietrze było nasycone dźwiękiem dzwonów, modlitwą, śpiewem i kazaniami. I co się stało? I nagle Bóg pozostał bez domu. Bo Bóg ukrywa rzeczy, stawiając je przed naszymi oczami. Mówi: słuchajcie, posłuchajcie pieśni ptaka, wiatru wśród drzew, ryku oceanu. Spójrzcie na drzewo, na spadający liść, na kwiat, jakbyście je widzieli po raz pierwszy. Możecie wtedy nagle nawiązać kontakt z rzeczywistością, tym rajem, z którego my, wychodząc z wieku dziecięcego, zostaliśmy wyłączeni przez naszą wiedzę. Hinduski mistyk Sara mówi: poznajcie smak tego zapachu, którym jest brak wiedzy. Wielcy nauczyciele ludzkości, nauczyciele duchowi typu Mahomet, Jezus i Budda wiedzieli, że kiedy ludzkie serce tęskni za prawdą i poszukuje jej, to jego reakcją na to jest wrogość i strach. Boimy się nieznanego. Przed tym, co staje przed nami jako niewiadoma, staramy się uchronić lub też daleko omijać. Dlatego stworzyli narzędzie, aby przechytrzyć opór słuchaczy i ludzi szukających Boga. Stworzyli opowiadania.
Które mają zmienić człowieka, które pozwalają zanurzyć się w rzeczywistość inną od tej, którą jest wiedza, a mówią w prostocie serca o prawdzie człowieka. Bowiem wtedy opadają bariery, nie czujemy się gorsi, niedouczeni, odsunięci na margines. Wręcz przeciwnie, uważamy, że w tych opowiadaniach jest zawarta prawda, którą my też możemy poznać i do której mamy prawo. Uczniowie stanęli przed Chrystusem z prośbą: Panie, naucz nas modlić się. Nie powiedział nic niezwykłego. Jedynie zburzył tę świadomość, która była granicą, że Bóg jest wielki, niedostępny, jawi się jako majestat i może nas ukarać. Pozwolił nam w tych słowach przezwyciężyć nasz lęk. Czyni każdego z nas, jak tu jesteśmy, i tych, którzy byli przed nami, uczynić odważnymi, bo pozwolił Boga nazywać Ojcem, a więc tym, który otacza opieką, tym, do którego można się zwrócić, tym, który jest ostoją i fundamentem pewności. Przed Chrystusem Boga nikt Ojcem nie nazywał. Stąd też to jedno słowo wprowadziło zmianę relacji i ta modlitwa, która dzisiaj praktycznie znana jest wierzącym i niewierzącym, powtarzana codziennie przez miliard ludzi na tym świecie, Ojcze nasz, zwraca się do tego, który rządzi uniwersum, który jest największą tajemnicą, a my mamy prawo i odwagę nazywać Go Ojcem. Daj nam chleba naszego powszedniego. Nie zapominaj o naszej trosce i codziennej biedzie, ale pamiętając o tym, pozwól nam być takimi, jakimi chcesz, i tu jest tajemnica nazwania Go Ojcem, aby były Twoje dzieci.
Czyli dobrymi. Stąd też przebaczamy naszym winowajcom. Nie pozwól, abyśmy ulegli pokusie. To wszystko daje nam poczucie bycia w rzeczywistości, która w jednej chwili zmienia człowieka. I tym właśnie jest modlitwa. A potem Jezus po tym tekście Ojcze Nasz podaje przykłady z życia, które dzisiaj opowiedziane zupełnie innymi słowami są powtarzaniem owego Ojcze Nasz w sytuacji każdego z nas. Przybysze w ówczesnym czasie, kiedy zapadał zmrok, byli narażeni na napady zbójców, pokiereszowanie, rabunek, a nawet utratę życia. Stąd też gościnność w żydowskim prawie i w moralnym kodeksie Wschodu była priorytetem. Gdy pukał, otworzono. Gdy był głodny, nakarmiono. A oto Chrystus mówi, położyli się spać. To jedno zdanie określa sytuację materialną ówczesnych Żydów. Były to z reguły pomieszczenia jednokomorowe. Ludzie ze względu na to, iż opadała temperatura wieczorem, przykrywali się tak zwaną matą i leżeli wspólnie, dorośli i dzieci, aby ogrzewać temperaturą swojego ciała wszystkich obecnych. Kiedy ktoś pukał do zaryglowanych drzwi, bo bano się napadu, kradzieży, budził wszystkich, bo trzeba było wstać i otworzyć gościowi. Stąd też niechęć, nie wstanę, bo ja i dzieci leżymy już razem. Ale gościnność, która byłaby nieudzielona, była powodem hańby i wstydu w społeczności. Dlatego przez natręctwo wstał, otworzył i nakarmił. Modlitwa, zwrócenie się ku Bogu i danie możliwości wypowiedzenia troski swojego serca. Ktoś dzisiaj powinien się zapytać, czy ja potrafię się jeszcze modlić? Jak wygląda moja modlitwa? Czy są to teksty zapamiętane z dzieciństwa? Czy mam może swój wyświechtany stary modlitewnik, w którym są ulubiony tekst, ulubione teksty modlitw, litanii, suplikacji?
Czy też mam stan wewnętrznej nocy, kiedy nie potrafię powiedzieć nic? Kiedy mówię, On milczy, bo wydaje mi się, że niebo jest dla mnie zamknięte. Czy my, drodzy bracia i siostry, potrafimy się jeszcze modlić? Pytam, modlić, a nie prosić Boga o to, co chcemy, aby nam użyczył. Bo to są dwie różne sprawy. Ubogi farmer, wracając późnym wieczorem z rynku do domu, znalazł się na drodze bez swojego modlitewnika. Koła jego wozu odpadły w samym środku lasu. Jako pobożny człowiek był bardzo zmartwiony tym, że nie odmówi jako Żyd modlitwy do swojego Boga. Ułożył więc następującą modlitwę. Panie, uczyniłem coś bardzo głupiego. Opuściłem dom dziś rano bez mojego modlitewnika, a pamięć zawodzi mnie tak często, że nie mogę bez niego odmówić ani jednej modlitwy. Postanowiłem więc, że pięć razy wolno wyrecytuję alfabet, a ty, który znasz wszystkie modlitwy, poukładasz razem litery alfabetu, aby stworzyły modlitwę ze słów, których nie pamiętam. I rzekł Bóg do swoich aniołów: ze wszystkich modlitw, które dzisiaj słyszałem, ta jedna była niewątpliwie najlepsza, ponieważ płynęła z prostego i szczerego serca. Nie musisz znać wyszukanych słów i tekstów. Otwórz swoje serce i zaufaj jak dziecko temu, który potrafi cię wysłuchać. I pamiętaj, że nie mówisz w pustkę, ale do Ojca, który chce pomóc. Bądź również czujny i uważny, aby nie popaść w zarozumiałość i pychę ze względu na to, że ty się modlisz, że ty chodzisz do kościoła, a inni mogą być w pogardzie, bo czujesz się kimś lepszym i wyższym. Żyła sobie kiedyś kobieta, która była bardzo religijna, pobożna i pełna miłości do Boga. Każdego ranka chodziła do kościoła.
Ale po drodze dzieci wołały do niej, zaczepiali ją żebracy, a ona tak była zatopiona w swej pobożności, że nawet ich nie widziała. Otóż pewnego dnia szła jak zwykle ulicą i przyszła do kościoła akurat na nabożeństwo. Pchnęła drzwi, ale te nie drgnęły. Pchnęła mocniej, okazało się, że drzwi są zamknięte. Strapiona myślą, że taka pobożna opuści nabożeństwo po raz pierwszy od wielu lat, nie wiedząc co czynić, spojrzała w górę i tam, dokładnie nad sobą, zobaczyła kartkę przypiętą na drzwiach. Było jej na niej napisane: jestem tam, na zewnątrz, wśród tych dzieci, żebraków i ludzi. Podpisał Bóg. Tym jest modlitwa. Nie rytuałem, nie tekstem, ale mową serca, którą my powinniśmy zwracać się do Niego. Moi drodzy, Adam Mickiewicz w swojej rozmowie wieczornej powiedział: z Tobą ja gadam, który królujesz w niebie, a zarazem gościsz w domku mego ducha. Skoro pozwolił Tobie i mnie nazywać się Ojcem, to zwracaj się do Niego jak dziecko do kogoś najbliższego. A jeżeli zabraknie ci słów, albo będziesz w tak ciemnej nocy duchowej, że nawet o Ojcze nasz czy Zdrowaś Mario nie będzie przechodziło ci przez gardło, to pamiętaj, że każda inna modlitwa, każdy inny tekst, każdy wewnętrzny ból i głos twojego serca jest niczym innym, jak wypowiedzeniem owego Ojcze nasz, którego Chrystus uczył przed dwudziestu jeden wieków, wiekami swoich uczniów. I niech na zakończenie dla naszego pocieszenia, takim współczesnym Ojcze nasz, który my rozumiemy, będą słowa modlitwy człowieka, który poprzez swoją twórczość, przepiękne słowa i muzykę zbliżył ludzi do samego Boga, Bułata Okudżawy z jego modlitwą.
Dopóki ziemia kręci się, dopóki jest tak czy siak. Panie, ofiaruj każdemu z nas, czego mu w życiu brak. Mędrcowi darować głowę racz, tchórzowi dać konia chciej, sypnij grosza szczęściarzom i mnie w opiece swej miej. Dopóki ziemia kręci się, o Panie, daj nam znak. Władzy spragnionym uczyń, by władza im poszła w smak. Hojność puść między żebraków, niech poczują się lżej. Daj Kainowi skruchę i mnie w opiece swej miej. Ja wiem, że Ty wszystko możesz. Wierzę w Twą moc i gest, jak wierzy żołnierz zabity, że w siódmym niebie jest. Jak zmysł każdy chłonie z wiarą Twój ledwie słyszalny głos, jak wszyscy wierzymy w Ciebie, nie wiedząc, co niesie los. Panie, dopóki ziemia kręci się, dopóki jest tak czy siak, ofiaruj każdemu z nas, czego mu w życiu brak. Amen.